Komunikacja kanowska standardowo na takich samych szynach komunikacyjnych, jakie mają dzisiaj najszersze zastosowanie w domowych też magazynach energii. Tak jak widać, każda ta sekcja posiada system BMS, czyli Battery Management System, który także jest wbudowany w domowe rozwiązania bateryjne. Tutaj jeszcze mamy tą różnicę, że mamy układ wentylatorowy chłodzenia, który poprzez właśnie tego BMS-a powoduje, że każda z tych kaset bateryjnych jest w stanie nam się chłodzić, zachowując pewne parametry pracy. No bo jak dobrze wiemy, BMS ma za zadanie kontrolować podstawowe cztery parametry, tak? Prąd ładowania, prąd rozładowania i ochronę temperaturową, po to, żeby te sekcje bateryjne pracowały w optymalnej temperaturze, najlepiej 25 stopni, no bo to jest dzisiaj najlepsza charakterystyka pracy baterii. Ta wydajność spada powyżej 55 i też zdecydowanie się obniża poniżej 15.
Minus 15.
Nie, przy plus 15, poniżej 15 każda wydajność dzisiaj magazynu energii spada, o ile te kasety nie są podgrzewane, ale za to w tym kontenerze odpowiada układ Envicola 28 kW, który zarówno chłodzi, jak i ogrzewa ten kontener w zależności od pory roku.